Dzień dobry Państwu, witam wszystkich. Mamy stan wyjątkowy na terytorium Polski. Stan ten nie dotyczy całego terytorium kraju, lecz dotyczy terenów przygranicznych Polski z Białorusią. Wywołany jest nielegalnym przekraczaniem granicy ze strony białoruskiej przez nielegalnych migrantów, ponieważ emigrant, drodzy Państwo, to jest inna definicja, a uchodźca według prawa międzynarodowego to jest osoba, która udaje się do pierwszego państwa, pierwszego zaznaczam, które graniczy z krajem, z którego uchodźca ucieka. Jeżeli na przykład wojna toczy się w Czeczenii, to na terytorium Turcji Czeczeniec jest uchodźcą, ale już na terytorium Bułgarii czy Polski on już uchodźcą, drodzy Państwo, nie jest. Ponieważ Czeczenia jako Republika Związkowa wchodzi w skład Federacji Rosyjskiej, można Czeczeńca jeszcze ze strony tego obwodu kaliningradzkiego traktować jako uchodźcę na terytorium R P, ale niekoniecznie. Bezpieczeństwo Polski na pierwszym miejscu. Stan wyjątkowy przy granicy z Białorusią. W ostatnim czasie sytuacja na granicy polsko-białoruskiej jest napięta. Działania prowadzone przez reżim Aleksandra Łukaszenki to próba destabilizacji sytuacji w Polsce, a także instrumentalna gra prowadzona kosztem imigrantów. Jesteśmy odpowiedzialni za bezpieczeństwo Polaków oraz szczelność naszej granicy. Dlatego na wniosek Rady Ministrów prezydent Andrzej Duda wydał rozporządzenie o wprowadzeniu stanu wyjątkowego w niektórych miejscowościach na terenie województwa podlaskiego oraz lubelskiego. Stan wyjątkowy został wprowadzony na trzydzieści dni i dotyczy wyłącznie około trzykilometrowego pasa wzdłuż granicy z Białorusią. To jest, drodzy Państwo, retoryka artykułów dotyczących kryzysu imigracyjnego. Retoryka ta polega na tym, że Aleksander Łukaszenka jest zły i prowadzi reżim oraz destabilizuje sytuację w Polsce. To jest retoryka artykułów z prasy polskiej. Zaraz będziemy ją analizować dalej. drugiego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku prezydent Andrzej Duda wydał rozporządzenie o wprowadzeniu trzydziestodniowego stanu wyjątkowego na obszarze części województwa podlaskiego lubelskiego. Rozporządzenie zostało wydane na wniosek Rady Ministrów, jednocześnie prezydent skierował rozporządzenie do Sejmu, ale marszałek Aleksandra Elżbieta Witek wyznaczyła dodatkowy dzień posiedzenia Sejmu, który odbędzie się w poniedziałek szóstego września. Stan wyjątkowy w pasie przygranicznym z Białorusią. Polski rząd oraz służby stale obserwują i analizują sytuację na naszej wschodniej granicy.
Podejmujemy także adekwatne środki, które zapewnią bezpieczeństwo naszych obywateli. Jednym z nich jest wprowadzenie stanu wyjątkowego. Naszym celem jest, by nasi funkcjonariusze mogli swobodnie działać i wykonywać swoje obowiązki, jednocześnie przy możliwie minimalnej ingerencji w życie mieszkańców terenów przygranicznych. A tereny przygraniczne to jest, drodzy Państwo, Puszcza Białowieska, tereny przygraniczne, kawałek Puszczy Knyszyńskiej, no i tereny na południe województwo lubelskie. Stan wyjątkowy został wprowadzony na trzydzieści dni, obejmuje sto piętnaście miejscowości w województwie podlaskim oraz sześćdziesiąt osiem miejscowości w województwie lubelskim. To około trzykilometrowy pas wzdłuż granicy z Białorusią. Podjęte działania spotkały się ze zrozumieniem i wsparciem lokalnych władz. To bardzo ważne, ponieważ podejmujemy je wyłącznie w interesie bezpieczeństwa naszych obywateli, w tym przede wszystkim właśnie mieszkańców miejscowości przygranicznych. Ja czytam kawałek artykułu zamieszczonego na stronie Ministerstwa M S W I A w w w kropka gov kropka p l łamane web, łamane premier, łamane bezpieczeństwo, myślnik polski, łamane yy, myślnik na, myślnik pierwszym, myślnik miejscu, myślnik stan wyjątkowy, myślnik przy, myślnik przy granicy, myślnik z, myślnik z Białorusią. Białorusia. Nie piszemy o, tylko a. Zasady, jakie zostały wprowadzone. Zawieszenie prawa organizacji zgromadzeń publicznych na terenie objętym stanem wyjątkowym, czyli zakaz organizowania wieców, demonstracji. Zawieszenie prawa do organizacji imprez masowych, artystycznych, rozrywkowych. No to to jest zrozumiałe, to są wszelkiego rodzaju zgromadzenia, gdzie należy zapłacić za bilet. Obowiązek posiadania przy sobie dowodu osobistego lub innego dokumentu tożsamości. Zakaz przebywania na obszarze objętym stanem wyjątkowym przez całą dobę z określonymi w przepisach wyjątkami. Nie dotyczy między innymi osób stale zamieszkujących ten obszar. Ten zakaz, jak możecie skojarzyć, jest skierowany przeciwko wszelkiego rodzaju zadymiarzom. Zadymiarzom, którzy z Warszawy przyjeżdżają i pokazują się przy kamerach telewizji T V N czy Polsatu, jak bronią, jak pomagają, jak krzyczą, nazwijmy to imigrantów czy migrantów, no raczej bardziej pasowałoby migrantów, tak? Którzy sobie przy słupkach granicznych koczują, a po drugiej stronie naprzeciwko nim W zielonych maskach, kominiarkach yy, pogranicznicy polscy z karabinami Beryl, czyli modyfikowany kałasznikow na potrzeby polskie. Ten zakaz dotyczy między innymi, drodzy Państwo, wszystkich organizacji lewicowych, które przyjeżdżały, robiły dym. Tak jak robią dym w Hajnówce z okazji prowokacji z Burym, to w dwie strony jest prowokacja, bo to jest organizowane dla prowokacji i dla prowokacji mamy wizytę lewicy. No i to samo na granicy polsko-białoruskiej. Tak więc pan Frasyniuk nie będzie znieważał, obrażał pograniczników ze Straży Granicznej, dlatego że jeżeli tam przyjedzie, to zostanie wsadzony do więzienia. Ja, drodzy Państwo, zaznaczę, że zarówno Straż Graniczna, pogranicznicy, jak i policja mają wystarczające uprawnienia bez wprowadzania stanu wyjątkowego, bez wprowadzania stanu wyjątkowego, aby wykonywać swoje obowiązki, czyli zatrzymać osoby nielegalnie przekraczające granice, jak i osoby, które przyjeżdżają na granicę polsko-białoruską z Warszawy, mówię właśnie o zadymiarzach lewicowych, w celu wywołania burt i umożliwienia migrantom przekroczenia nielegalnie granicy. Dalej mamy zakaz utrwalania, nagrywania, fotografowania obiektów, obszarów objętych infrastrukturą graniczną, w tym również wizerunku funkcjonariuszy Straży Granicznej, Policji i żołnierzy. Czyli jak zrobicie zdjęcie dla zamaskowanego funkcjonariusza Straży Granicznej, czyli pogranicznika, czy dla policjanta i żołnierza, to, drodzy Państwo, e, będzie to przestępstwo. Pomimo że powiedzmy pogranicznik, czy żołnierz, czy policjant będzie zamaskowany. A także jeżeli zrobicie na przykład zdjęcie słupka granicznego. Ograniczenie dostępu do informacji publicznej dotyczącej czynności prowadzonych na obszarze objętym stanem wyjątkowym związanych z ochroną granicy państwowej oraz zapobieganiem i przeciwdziałaniem nielegalnej migracji. Trudna sytuacja na granicy z Białorusią. Sytuacja na granicy z Białorusią jest kryzysowa i napięta. Reżim Aleksandra Łukaszenki prowadzi instrumentalną grę kosztem migrantów. Zgodnie z szacunkami w ostatnich tygodniach do Mińska zostało przywiezionych około dziesięć tysięcy obywateli Iraku.
Skąd Aleksander Łukaszenka wziął całą dywizję Irakijczyków? Tylko w sierpniu około trzy tysiące osób usiłowało w sposób nielegalny przedostać się na terytorium Polski i Unii Europejskiej. Polski rząd jest odpowiedzialny nie tylko za naszych obywateli i bezpieczeństwo naszego kraju. Granica polsko-białoruska jest zewnętrzną granicą Unii Europejskiej, którą musimy chronić zgodnie z sojuszniczymi zobowiązaniami. Jej rozszczelnienie spowodowałoby przybycie do Unii Europejskiej setek tysięcy migrantów. Wstąpienie Polski do Unii Europejskiej w dwa tysiące trzecim roku spowodowało, drodzy Państwo, zwiększenie o pięćdziesiąt procent, a można też liczyć, że o sto procent pograniczników zatrudnionych do ochrony granicy wschodniej i polsko-rosyjskiej, i polsko-białoruskiej, polsko-ukraińskiej oraz zakup przez Unię Europejską sprzętu do patrolowania wyposażonego w między innymi kamery noktowizyjne. Nielegalne przekraczanie granicy polsko-białoruskiej to jest, drodzy Państwo, proceder trwający nie od dzisiaj. Mieliśmy na Podlasiu przypadki przemycania Wietnamczyków pod deskami podłóg w busach, czyli tych trzy i pół tonowych samochodach jadących przez granicę i polsko-białoruską, i polsko-litewską, i białorusko-litewską. Czyli był przemyt ludzi jest dochodowym interesem. Powstaje pytanie, na ile prawdziwe są informacje podane na stronie rządowej M S W I A, drodzy Państwo, dotyczące, że Łukaszenka sprowadził dziesięć tysięcy osób z Iraku mających na celu nielegalne przekroczenie granicy. Handel bronią, handel narkotykami i handel ludźmi, czyli sprowadzanie kobiet do burdelu, sprzedawanie dzieci na adopcję czy na narządy, a także pomoc w nielegalnym przekraczaniu granicy. To są yy, trzy elementy nielegalnego handlu przynoszące na czarnym rynku dosyć, yy, drodzy Państwo, ogromne pieniądze, kokosy. Tak więc powstaje pytanie, czy służby, yy, czy służby graniczne Białorusi wykonują swoje obowiązki tak jak zazwyczaj, czy otrzymały prykaz przepuszczania do Polski migrantów, bo te służby w obie strony mają działać. Nie tylko, drodzy Państwo, zapobiegać przekraczaniu granicy z Polski na Białoruś, ale także z Białorusi do Polski. I to samo dotyczy służb polskich, które mają zapobiegać przekraczaniu zarówno ze strony polskiej, jak i ze strony białoruskiej. Każda osoba, która nielegalnie przekroczy granicę, niezależnie w którym kierunku, jest przez pograniczników, obojętnie którego kraju, tak jest na całym świecie, zatrzymywana. Wprowadzenie stanu wyjątkowego będzie miało pewnego rodzaju reperkusje, dlatego że wszystko zależy, jak długo będzie trwał. Przepisy mówią, że od czasu wygaśnięcia obowiązywania stanu wyjątkowego przez około trzy miesiące nie można na danym terenie przeprowadzić wyborów. Tak więc, jeżeli ten stan wyjątkowy będzie trwał dłużej, drodzy Państwo, te tereny zostaną wyłączone z wyborów i parlamentarnych, i samorządowych. Pamiętajmy, że mamy zimę za pasem i będziemy obserwować sytuację, czy na zimę stan wyjątkowy zostanie, drodzy Państwo, usunięty, czy będzie trwał nadal. Ponieważ zimą przekraczanie granicy jest znacznie utrudnione ze względu na warunki klimatyczne, tak więc jeżeli wojna między rządem w Warszawie a Aleksandrem Łukaszenko będzie się przedłużała, bo mamy niewątpliwie konflikt, drodzy Państwo, wywołany sytuacją międzynarodową, ponieważ y, ośrodki rządzące na zachodzie Europy są wrogie dla Aleksandra Łukaszenki, a to powoduje, że polityka rządu w Warszawie też jest wroga w stosunku do Aleksandra Łukaszenki. Wcześniej, po wstąpieniu Polski do Unii Europejskiej, kiedy nie było konfliktu z Aleksandrem Łukaszenko tak jak w tej chwili ostrego i wyraźnego, aczkolwiek on był w Polsce między innymi przez Gazetę Wyborczą ostro krytykowany. I tak, i tak mieliśmy, o tym już wspominałem, nielegalne przekraczanie granicy białorusko-polskiej przez zorganizowane grupy migrantów, które były przeprowadzane przez zorganizowane grupy kryminalne, które pobierały określone pieniądze za pomoc w przekroczeniu granicy. Tak jak powiedziałem wcześniej, handel bronią, handel narkotykami, handel ludźmi. To są trzy dziedziny, które przynoszą na czarnym rynku kokosowe interesy, drodzy Państwo. Czy Aleksander Łukaszenka postanowił zarabiać pieniądze na handlu ludźmi? Drodzy Państwo, tego nie mogę potwierdzić i nie mogę zaprzeczyć. Jednak sytuacja na Bliskim Wschodzie wywołana wojnami o demokrację, jaśminowymi rewolucjami, wycofaniem się między innymi wojsk amerykańskich z Afganistanu, zamieszaniem wywołanym na Bliskim Wschodzie, będzie owocowała, tak jak w poprzednich latach, nielegalnym przekraczaniem granicy. I te nielegalne przekraczanie granicy nie dotyczy tylko granicy polsko-białoruskiej, dotyczy też granicy ukraińsko-polskiej, a także, drodzy Państwo, granicy z innych kierunków. Granica na szczęście polsko-rosyjska na kierunku kaliningradzkim jest szczelna, dlatego że jest nie, nieduża, dwieście kilometrów, a obwód kaliningradzki jest obszarem, drodzy Państwo, jakby to dobrze się wyrazić, obszarem oczywiście autonomicznym, tylko jest obszarem od, y, odseparowanym od Rosji właściwej, ponieważ oderwanym właściwie od, od Rosji właściwej i nie można tam przekroczyć yy, granicy, ponieważ najpierw imigrant yy, musiałby przekroczyć granicę, yy, drodzy Państwo, albo z yy, Estonią, albo z yy, Litwą, yy, czy Łotwą i dopiero na, jeszcze raz, drugi raz po przekroczeniu tej granicy, jeszcze raz spróbować przekroczyć nielegalnie granicę, drodzy Państwo, yy, z tą Estonią, Litwą i tak dalej, i potem jeszcze raz przekroczyć z obwodu kaliningradzkiego granicę z Polską.
Tak więc stan wyjątkowy, który został wprowadzony, będzie miał wpływ na wybory i do parlamentu, i samorządowe, jeżeli zostanie utrzymany, a także gdyby doszło do jego poszerzenia, drodzy Państwo, na wybory w całym kraju, ponieważ trzy miesiące od ustania stanu wyjątkowego nie można przeprowadzać wyborów, nawet jeżeli terminy się zgadzają. A jest to wywołane tym, że no w tej chwili Straż Graniczna buduje, podobnie jak Viktor Orban zbudował wcześniej, mur graniczny, który jest polem zasieków z drutu kolczastego zwijanego, drodzy Państwo, w takie kabłąki półokrągłe, które mają zapobiegać swobodnemu przechodzeniu z plecakiem przez yy, zieloną granicę. No i oczywiście teren jest patrolowany przez yy, policję, jest Straż Graniczną i jest wojsko, które tankuje benzynę na stacjach yy, Orlenu, a także yy, Pronaru Narew i samochody wojskowe oraz transportery opancerzone już nie są rzadkim widokiem w przygranicznych wioskach na Podlasiu. I tym optymistycznym akcentem chciałbym zakończyć swoją wypowiedź na temat stanu wyjątkowego. On dla mieszkańców nie będzie stanowił zbyt dużego utrudnienia, ponieważ przy granicy z Białorusią, drodzy Państwo, nie ma dużych ośrodków miejskich, tak więc trudno mówić tam o organizowaniu jakichś zgromadzeń czy imprez masowych, chyba że białoruska Noc Kupały czy yy, basowiszcze, koncert. No ale to też nie są imprezy, które gromadzą dużą widownię, tak więc raczej na życie mieszkańców to nie będzie miało, drodzy Państwo, wpływu, ponieważ teren ten jest przygraniczny terenem wiejskim i terenem zalesionym. Kto nie wie, gdzie należy zbierać grzyby w lesie, no to jeżeli zabłądzi, to spotka zielone ludziki z karabinami maszynowymi. Tak więc jadąc na grzyby do Zubek Białostockich przy samej granicy z Białorusią, na Kurki, no drodzy Państwo, łamiecie prawo, chyba że tam mieszkacie.
Bo tak jak Wam przeczytałem ze strony M S W I A, na terenie stanu wyjątkowego mogą znajdować się osoby, które tam mieszkają, natomiast wszystkie inne osoby oprócz służb mają zakaz, drodzy Państwo, wstępu na ten teren. Życzę wszystkim wszystkiego dobrego, drodzy Państwo. No i na tym pesymistycznym akcentem chciałbym zakończyć swoją wypowiedź na temat grzybobrania w pasie granicznym z Białorusią. Pozdrawiam.